Cześć, witajcie, z tej strony Robert. O tym, że Idol 4 i Idol 4S ma świetne głośniki, mówiłem już nie raz, zresztą chyba sami to usłyszeliście tak na dobrą sprawę w recenzji chociażby Idola 4S. No i dokładnie tak samo wygląda to w przypadku czwórki. Mamy inny przetwornik DAC, natomiast jakość tych głośników i ich donośność jest dokładnie identyczna. Oczywiście są świetne testy głośników, gdzie można tworzyć sobie różne dziwne figurki podczas tego, jak fale rozchodzą się w powietrzu. No, <laughs> ja mogłem przetestować sobie różnego rodzaju ziółka, że one też tańczą na kartce papieru od Idola 4. Warto natomiast zastanowić się nad kilkoma aspektami samego urządzenia i to nawet w momencie, kiedy nie jesteście jakoś wielkimi fanami słuchania muzyki, ale w przypadku Idola 4 i 4S pozbyto się kilku takich bardzo rażących błędów, które występują w niektórych innych telefonach. Po pierwsze, w Idolu 4 i 4S przy dwóch głośnikach, które grają cztery strony, no ciężko tak naprawdę nawet dwoma rękoma zasłonić to urządzenie w ten sposób, żeby muzyka z rozgrywki do nas nie dobiegała. No to jest na pewno duży plus dla osób, które nie chcą się na tym skupiać. Czy znowu zasłoniłem dźwięk, nic nie słyszę, czy po prostu telefon jest ściszony, bo wiem, że każdemu z Was kiedyś to się zdarzyło. Drugim elementem w przypadku telefonów mono na pewno jest to, że kiedy położymy go pleckami chociażby na stole i tam znajduje się głośnik, to często po prostu nie będziemy słyszeć naszego urządzenia. Tak samo jeżeli telefon wrzucimy do kieszeni stroną głośnika do dołu, no to wtedy jest on bardzo słabo słyszalny. No tutaj nie mamy tego problemu, bo niezależnie od tego, czy telefon leży na pleckach, czy też na szkle, bezpośrednio ten dźwięk i tak będzie się unosił ponad urządzenie. Tak samo jeżeli wrzucimy sobie je do torby czy do kieszeni, to jeden z głośników na pewno będzie gdzieś tam niezatkany, biorąc pod uwagę, że występują one z dwóch stron. Trzecim elementem, o którym mówiłem w recenzji 4S, jest na pewno to, że jeżeli potrzebujemy bardzo małego głośnika, który jest bardzo przenośny, czyli jeden z tych najmniejszych głośników, no to faktycznie Idol 4 i 4S faktycznie gdzieś tam dorównują temu urządzeniu bezpośrednio, jeżeli chodzi o głośność, ale też przede wszystkim jeżeli chodzi o jakość dźwięku, bo wiadomo, że te głośniki nie stoją na najwyższej półce.
Idol 4 i 4S naprawdę grają bardzo donośnie i tak jak mówiłem w recenzji 4S-a, to są naprawdę jeden z najlepszych głośników na rynku. Na samym końcu warto powiedzieć o cenie. Idol 4 rzeczywiście jest w bardzo ciekawej konfiguracji, z bardzo fajnymi głośnikami w przystępnej cenie. Ale żebyście mogli przekonać się, jak naprawdę to urządzenie gra, zapraszam Was, żebyście po prostu podeszli sobie do najbliższego sklepu i zobaczyli ewentualnie, gdzie będzie wystawiony Idol 4, żebyście mogli sami to przetestować. Na samym końcu warto wspomnieć o dwóch elementach. Pierwszy z nich to słuchawki, które dostajemy zarówno do Idola 4, jak i 4S, nie byle jakie, JBL-a J22H. Drugim elementem jest bardzo rozbudowana aplikacja muzyczna razem tutaj z Shazam, czyli z usługą do wykrywania, rozpoznawania tak naprawdę dźwięków, które nas otaczają. Możemy automatycznie przejść sobie do filmów YouTube, do Deezera, do Spotify, więc można sobie te muzyczki od razu gdzieś tam dodać do swoich bibliotek. A propos bibliotek, oprócz tego, co mamy bezpośrednio na naszym urządzeniu, są właśnie te chmurowe usługi, czyli Deezer, Spotify, więc możemy mieć to wszystko w jednym katalogu, bo wszystkie playlisty, które mamy właśnie w Deezerze, u mnie na przykład zostały bezpośrednio zaimportowane do aplikacji, więc można korzystać sobie razem z miksowania tych wszystkich klipów, łącznie z tego, co mamy właśnie w Deezerze czy Spotify. Odnośnie miksowania mamy dwa tryby, tryb ręczny i automatyczny. W ręcznym sami sterujemy tempem, dodajemy różne elementy. W automatycznym te przejścia między poszczególnymi muzykami, które możemy te klipy później sobie nagrywać, są tworzone automatycznie, więc są też ładne przejścia i tak dalej. No dla osób, które są bardziej kreatywne. Samą muzyczkę również możemy sobie tutaj urozmaicić jakimiś efektami, których no jest kilka, można sobie to tutaj fajnie pokombinować, więc ta aplikacja na pewno jest bardzo rozbudowana, plus oczywiście no, potężny korektor Max Audio. Tutaj mamy różne tony, mamy zdefiniowane wcześniej tryby muzyki, pop, rock, co tam chcemy, jest w czym wybierać. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i zapraszam Was już niedługo na recenzję Idola 4. Cześć!